Szanowni Państwo, witamy na dzisiejszym meczu. Wszyscy cieszymy się ze wspaniałego widowiska. Prosimy jednak o zachowanie ostrożności, nie zakłócanie spokoju pozostałych.
Witamy i zapraszamy. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Zawodnicy wychodzą na murawę. Za chwilę rozpocznie się wielki piłkarski spektakl.
Rozpoczynamy pierwszą połowę. Dobre zagranie. Pole karne. Obrońca prze, że rozpoczną od rzutu z autu. Czy to wykorzysta? Odbił piłkę. Brawo, ładnie podał. Przekazał piłkę partnerowi. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. Świetna wrzutka, no i świetnie piąstkuje. Ale znakomicie! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Trener musi dokonać zmiany z powodu kontuzji gracza.
Bramkarz spokojnie łapie piłkę. Och, ładnie to zrobił. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Do... Gwizdek spalony. Świetne. Dobrze dograł. Kapitalne zagranie. Ach, no i wyjaśniają groźną sytuację dalekim wybiciem. Po pierwszej części remis bezbramkowy. Koniec pierwszej połowy, wynik remisowy. Niespecjalnie widać faworyta. W pierwszej połowie nudno i beznadziejnie, a w drugiej jak sądzisz? Ależ może być teraz groźnie. Ależ strata. Z autu. Trwa druga połowa spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Precyzyjne podanie. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Uderzenie. Nie złapał tej piłki. Szansa! Uuu, ale pudło. Na to, że to on może odmienić czasu do końca coraz mniej. Słusznie trener decyduje się na zmianę. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. Taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił. Mila. Ładnie dograł. Sędzia wychwytuje. Jest spalony. Doskonale. Spalony. Atak zatrzymany. Wciąż mamy remis i nie dziwię się decyzji trenera. Postawił na gracza nowego z zapasem sił. Może on odmieni losy tego spotkania. Wników. Spalony. No, trzeba pochwalić go za to podanie. No, będzie gol! Zdobywają bramkę. Grał jak w transie, aż nie wierzę, że pierwszy raz skapitulował.
Rzeczywiście w wielkiej formie jest, jak nasz bramkarz na Mistrzostwach Europy w Austrii.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. Nikt nie podał.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
To na pewno jest prawda. Zobaczymy, jakie przyniesie rezultaty.
No, może być gorąco. Bramkarz nie miał zbyt wielu okazji do interwencji. No i jest szansa na atak. Wspaniale przechwycił. Wrzutem z autu. To może być rozstrzygająca akcja w tym spotkaniu. No, zastąpił bramkarza. Podał do partnera. Udanie. Można dyskutować, czy słusznie został odgwizdany spalony. Sędzia zakończył to spotkanie. Piękny mecz i wygrana w świetnym stylu.
Pokazali, co to znaczy obrona z prawdziwego zdarzenia.